Czy budynki na zgłoszenie wymagają odbioru przez Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego? Witajcie na kanale Krzysztofiak i Babiak Architekci. Dziś poruszymy ważny temat dotyczący procedur budowlanych, a mianowicie, czy budynki na zgłoszenie wymagają odbioru przez Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Zaznaczam, że w tym materiale będzie mowa tylko o budynkach gospodarczych i rekreacji indywidualnej. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana tym tematem, to zapraszam do oglądania. Polskie przepisy umożliwiają uzyskanie zgody na wybudowanie budynku na dwa sposoby. Pierwszy z nich to pozwolenie na budowę. Charakteryzuje się tym, że z urzędu otrzymujemy pisemną decyzję, na podstawie której możemy wybudować nasz budynek. Aby zacząć budować na podstawie decyzji, ta decyzja wpierw musi się uprawomocnić. Kiedy się uprawomocni, czyli żadna strona nie wniesie swojego sprzeciwu, wtedy dopiero możemy przystąpić do budowy. Drugi sposób to jest zgłoszenie. Wybierając ten tryb, zdecydowanie szybciej możemy zacząć naszą budowę. Urząd nie wydaje decyzji, tylko odbywa się to na zasadzie tak zwanej milczącej zgody. Skoro nie ma decyzji, to nie ma i uprawomocnienia. Na wydanie decyzji o pozwoleniu na budowę urząd ma ustawowe sześćdziesiąt pięć dni, plus czas na uprawomocnienie się decyzji. Dopiero wtedy możemy zacząć budowę. W przypadku zgłoszenia urząd na dzień dzisiejszy, czyli na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, ma dwadzieścia jeden dni na rozpatrzenie wniosku i ewentualne uwagi. Jeśli po dwudziestu jeden dniach nie dostaniemy żadnej wiadomości z urzędu, to znaczy, że mamy tą tak zwaną milczącą zgodę i możemy od razu przystąpić do budowy naszego budynku. Zgłoszenie jest trybem znacznie szybszym i łatwiejszym, ale należy pamiętać, że nie każdy budynek jesteśmy w stanie zrobić na zgłoszenie. Jakie dokładnie obiekty możemy zrobić na zgłoszenie, mówi nam artykuł dwudziesty dziewiąty Prawa budowlanego. W tym materiale nie będę przytaczał tego artykułu. Pokrótce powiem teraz, czym jest Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego i jaką pełni rolę w procesie budowlanym. Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego, w skrócie P I N B, jest to organ pierwszej instancji, który zaraz obok starosty pełni funkcję administracyjną w zakresie budownictwa na szczeblu powiatowym. Do nadzoru budowlanego należy między innymi kontrolowanie, czy są przestrzegane przepisy prawa budowlanego, nadzór budowlany przeprowadza kontrolę trwających i zakończonych inwestycji budowlanych, zajmuje się sprawami samowoli budowlanych oraz bada przyczyny powstawania katastrof budowlanych. Są to niektóre obowiązki nadzoru budowlanego, ale nie będę wymieniał tutaj wszystkich. Wymienione przeze mnie wydają mi się najbardziej istotne dla przeciętnego inwestora.
Dla budynku na zgłoszenie nie wydawana jest decyzja o pozwoleniu na budowę. Więc jeśli chodzi o budynki gospodarcze i rekreacji indywidualnej, nie ma obowiązku zgłaszania do nadzoru zakończenia takiej budowy. A co za tym idzie, nie ma odbioru takiego budynku przez nadzór budowlany oraz całej tej papierologii związanej z odbiorami. Ale to wcale nie oznacza, że możemy zgłosić do urzędu budynek, a później wybudować niezgodnie ze zgłoszeniem, ponieważ nadzór budowlany ma prawo skontrolować budynek na zgłoszenie i jeśli stwierdzi niezgodność z dokumentacją zgłoszenia, nałoży obowiązek usunięcia tych niezgodności lub przeprowadzić legalizację, co wiąże się z opłatami legalizacyjnymi, a w skrajnych przypadkach może nawet nakazać rozbiórkę takiego budynku. Proszę więc pamiętać, aby dokumentacja zgadzała się ze stanem faktycznym wybudowanego budynku, żeby w przyszłości nie mieć niepotrzebnych problemów. A przecież nie o to chodzi, żeby sobie stwarzać problemy, tym bardziej kosztowne problemy, jakim są przebudowy lub legalizacje takich budynków. To tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że ten krótki film pomógł Ci w Twojej sprawie. Nie zapomnij subskrybować kanału, aby być na bieżąco z treściami, jakie tutaj publikujemy z zakresu budownictwa i związanym z tymi przepisami. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym materiale.